Cześć, witajcie i siemano, z tej strony Awertis. Dzisiaj mam dla was modyfikację Blocklinks. Jest to modyfikacja naprawdę świetna, dodaje nam do Minecrafta takie małe klocki. Tak, muszę was z góry przeprosić za to, że nie było troszeczkę dłużej filmów, ponieważ mój internet troszeczkę nawalił. No i chcę was spytać, czy chcecie filmy z kamerką, ponieważ nie jest to dla mnie problem, ja wam mogę je udostępniać. Piszcie w komentarzach, bo to bardzo ważne. No i jeszcze miałem sprawę, przepraszam was za tą słabą jakość mikrofonu, ale takie buczenie możecie słyszeć. Niestety coś, mój komputer ma jakieś zwarcie. Nie wiem, o co chodzi, ale no dobra, zajmijmy się modem. Mod daje nam takie bloczki, takie nasze zwierzątka jakby. By je oswoić, potrzebujemy mieć po prostu jakiś typ kwiatka. Podchodzimy do niego. Nie tak. Tak i kilka razy można klikać, to jest tak jak z pieskiem. Klikamy Shift i prawy przycisk myszki, pisze nam tu na dole, widzicie, level, exp, wszystko, życie. No i tak, co zrobić, żeby on był jakiś fajniejszy, ładniejszy w ogóle? No to musimy, no jeśli on jest naszym pomocnikiem, to on nam pomaga, tak? Bierzemy jakiegoś zombiaka i on go zaczyna bić, tak. I jeśli on tak będzie bił, ja go trochę popcham, żeby szybciej biegł i go zabił. O, widzicie, level drugi, on troszeczkę urósł. I jeśli mamy level drugi, teraz macie crafting na ekranie, jak ma wyglądać to. Mówiąc to, chodzi mi o to. I klikamy prawy przycisk na niego i każdy Blockling może się potem tak ewoluować i coraz wyżej, coraz wyżej, jak widzicie, to mamy takie coś. Upgrade'y, klikamy tu i dajemy mu upgrade tu i on na przykład jest silniejszy, mocniejszy, szybszy, czy coś tego typu. Więc modyfikacja zasługuje na bardzo dużą piątkę. Nie, może nie piątkę, pomyliłem się, tak z 8,5, ponieważ dodaje fajnego mobka do Minecrafta. No i ogólnie no, pomaga ten mobek dużo, ponieważ jeśli walczymy na przykład na hardkorze lub trybie jakimś przetrwania czy coś, to naprawdę bardzo pomaga. Więc myślę, że modyfikacja wam się spodobała. Co mi bardzo przypadła do gustu. Dzięki za oglądanie, na razie trzymajcie się, bye!